Moi kochani, zobaczcie. Jedziemy z koksem, ale odpaliła dzisiaj, powiem wam, największą przyczyną tych chińskich pił, przyczyną, Boże, co ja mówię, największym problemem tych pił jest świeca. To zależy właśnie, jak te świece są gówno wart, wiecie, bo później jak ona się dość nagrzeje, ta piła musi dość długo później znowu chłodzić się. Teraz właśnie mam problem, żeby ją odpalić. Do mnie jeszcze z 10 minut się chciałem za tego klocucha wziąć i kurczę, nie szło tego odpalić. I wczoraj prawdopodobnie było właśnie to przyczyną ta świeca, że nie chciała odpalić. Chociaż dziwne, bo wczoraj co parę takich patyczków cienkich pociąłem. No ale dobra. I w ogóle jeden widz mi właśnie pisał, że wymienił świecę i piła inaczej, całkiem inaczej chodziła. Bez problemu. Wczoraj naruszyłem temat, żeby uważać na żmiję. Znaczy naruszyłem, no powiedziałem sobie, żeby uważać. I niektóre panie trochę się wystraszyły. Powiem wam tak. Tym, co się nie orientują w temacie oczywiście. Tutaj na tym polu, tu w tych brzuskach, nawet tu może siedzieć żmija. Raz wam opowiadałem, że tam jak te pniaki co są, miałem sytuację podbramkową ze żmiją zygzakowatą, co sobie przechodziłem tą ścieżką, a ona przy pniaczku. Powiem wam, to jest ciężko do zauważenia, bo ona się tak kamufluje tymi swoimi wzorkami do podłoża. A druga sprawa, no wiele, wiele takich właśnie podbramkowych sytuacji, że mógłbym nadepnąć na nią, ale gdzieś tam z boku się przeszło i tylko ten szelest jej człowiek wtedy właśnie zobaczył, że to jest żmija. Co tam jeszcze? Gdzieś opatrzność czuwała do tego momentu. A teraz wam powiem, naprawdę trzeba uważać na takie rzeczy, żeby nas coś nie ukąsiło, gdzieś ręki nie złamać i ble, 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 takiego tfu, tfu, wypluć, odpukać w niemalowane. Bo wiecie, jak teraz jest przy tej pandemii, ciężko się do lekarzy dostać. A na sorach to jest w ogóle przesrane. Nawet jak nie było pandemii, to i tak były masakryczne kolejki, że trzeba było siedzieć po 9 godzin. To też zależy może w jakim regionie i jakim szpitalu. Ale no niestety tak jest, że ktoś rękę skręcił czy coś i siedział 8 czy 9 godzin, żeby łaskawie go ktoś przyjął. To jest paranoja, paranoja. Kiedyś poszedłeś na pogotowie, cyk, obadali, czy tam dali bandaż. Ja przynajmniej tak miałem w latach 90., jako dziesięciolatek w trzeciej klasie podstawowej.
Skakałem w szkole w podstawowej, tam były takie schodki i taki gdzieś na taką wysokość, jak się stało, no to gdzieś tyle tu było wyłożone tymi płytkami. No takie dawniej były chodnikowe te płytki takie. No i dobra. I żeśmy robili zakłady, żeby przeskoczyć przez tą drogę. Tam i tutaj były właśnie te wyłożone tymi kafelkami, a dalej była trawa sobie. I ja gamoń się potknąłem o krawężnik i ciałem i ręką rypłem na te kafelki i zwijałem się z bólu, a te idioci wszyscy dookoła co tam siedzieli, bo to na przerwie było, śmiali się, a ja biedny z bólu. I uwierzcie mi, że ja na lekcji przesiedziałem z tą ręką. W domu już się skręcałem z bólu jak cholera. Nie szło wytrzymać. Gdzieś, nie wiem, około 17 żeśmy chyba poszli na to pogotowie w końcu. I nie było problemu. Poszedłeś na pogotowie, żadnych kolejek. Pogotowie miałem zaraz blisko, dwa bloki dalej. No i skierowanie na drugi dzień chyba prawdopodobnie do lekarza. Ręka w gips, na szczęście nie złamana, a pęknięta. No i tak się skończyło. Z ręką w gipsie człowiek siedział. Kupa czasu. 25 lat temu. <laughs> Masakra, jak ten czas leci. No ale dobra, no czasami miałem problem tutaj w przedramieniu, jak dźwigałem na przykład na praktykach jakieś opony, całe koła, to tu mnie ten piszczel bolał. Teraz powiem wam, że no nie mam już na razie tego bólu, ale jeszcze tak z 5-6 lat do tyłu jeszcze ten ból był odczuwalny, a teraz gdzieś nie ma. Za to stawy mi żyć nie dają w barkach, czy łokciach, czy kolanach i ten kręgosłup. No ale dobra. I wracając do tych żmij, tam za tymi brzuskami było takie polanka. Tych brzuzek oczywiście nie było, one się same zasiały, były malutkie. I tam zrobił nam wujek boisko do grania. To był jakiś 2001 rok, a to boisko trwało do 2004. I tam mecze się takie małe boisko było. I uwierzcie, gramy sobie w piłeczkę. Ja zauważyłem tam żmiję. I to tak dobrze, że wiecie, no tak się skończyło, że człowiek zauważył, ona se tam gdzieś poszła. No ale to taki strach właśnie tutaj też idąc, można się natknąć, ale dobrze jest właśnie mieć kija dużego, długiego i uderzać w ziemię idąc, żeby robić wibracje. One są te gady wszystkie, te węże, żmije, one są wyczuwalne właśnie na wibracje podłoża i one się gdzieś wtedy ewakuują powolutku. Także dobrze jest iść właściwie, jak chcemy iść w takie zarośla ten, a jeszcze jak jest piękna, słoneczna pogoda, to one dopiero wtedy leżą i wygrzewają się. Także jakiegoś kijora uderzasz i jeszcze gumowiaki, wtedy wiecie, jak ona nas tam będzie chciała cyknąć, to zawsze przez gumę nas nie przegryzie. Gumowiaki dotąd to, no chyba że wyskoczy i w kolano gdzieś, powyżej kolana, no ale zdarzają się i takie przypadki.
Także pamiętajcie, gumowiaki, jakąś grubą zyrtkę i uwalić w ziemię, czy nawet mocniej tupać te tąpnięcia nogą robić, mocniejsze kroki stawiać. Wiecie, teraz się czasy zmieniły, no niby mówią, że żmija zygzakowata jest pod ochroną, ale wiecie, tu było kiedyś pole, to było wszystko uprawiane, teraz to wszystko leży, teraz są działki budowlane, to wszystko zarasta, przecież tutaj, nie wiem, 20 lat temu to całkiem inaczej teren wyglądał. To się ewoluuje tak wszystko, tak zarasta, jak w dżungli. I teraz te gady właśnie mają, wiecie, no takie miejsce, że one mogą spokojnie się tutaj kamuflować, leżeć, wygrzewać i znosić jaja i rozmnażać się elegancko. A kiedyś to wiecie, non stop gdzieś tutaj pole były uprawiane, no a teraz jest wszystko, wszystko zaniedbane. Także tak sprawa wygląda. Ja sobie tu działałem przy drzewie. Tak, trzymajcie się, no co będę was zamulał, no to takie to były troszkę tematy życiowe. Cześć, kochani. I pozdrawiam was wszystkich oczywiście, wszyściutkich. Czy jesteś moim subskrybentem, czy nie, pozdrawiam. A jak się podoba, no to wiadomo. Subek, dzwoneczek, lajcik, w górę lub w dół, komentarz napisz. Cześć, trzymajcie się.